Kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dawno nas tutaj nie było. Mieliśmy po prostu dużo spraw takich rodzinnych. Czekajcie, zmienię rękę, żeby mnie było widać. Ja jeszcze nie jestem wymalowana, mam tylko krem. Uff, stosuję taką pielęgnację oczyszczającą, więc na razie mam tylko krem. Później Wam pokażę, bo to się z czymś wiąże. Więc yy, tak, tutaj jest malutka. Powiedz cześć! Hej, zrób! Cześć! Pięknie! Więc yy, tak, malutka. Malutka ma się dobrze, jest zdrowa. Wszystko jest z nami w porządku. Już się tutaj ogląda. My akurat idziemy, mogę sapać, ale te maski dla mnie to są masakra. Przejdę kawałek, już się duszę, już nie mogę oddychać w nich. No ale cóż, mus to mus. I tak, idziemy na działkę, bo jak już niektórzy pewnie z Was mają też jakieś ogródeczki, to wiedzą, że już trzeba wszystko siać. I my już też mamy wszystko posiane. Przerwałam, bo był cały gospodarz działek, taki dziwny, specyficzny facet. Więc tak, na czym to stanęło? Na pomidorkach. Mamy już wysiane pomidorki, znaczy się już posadzone w ziemię. Porosły one w domu, ale o, to Was ominęło na przykład. Jak sadziliśmy, rozsiewaliśmy i wszystko razem wzięte z, z, związane z pomidorami i papryką. Więc tak, tyle się u nas dzieje, a w domu opowiem Wam resztę.
Hej kochani, odzywam się do Was już późniejszą porą. Trochę nam y, zeszło, zesz, y, zszedł ten dzień. Szybko minął. Ja chciałam Wam tylko tutaj o, jeszcze chwilę z Wami porozmawiać.
Nie.
No mama nie, mama tu ma, o.
Nie.
Lampa się mocno odbija, a nie mam Was gdzie tak za bardzo postawić, bo się jeszcze z Anastazją bawimy. Hmm, hmm, hmm. Tutaj jest Anastazja. Anastazja bawi się swoim nowym nabytkiem. Dostała i go na... Na co ona go dostała? Na Wielkanoc. Dostała domek dla lalek. Czekajcie, wezmę tą firankę. O, coś takiego.
Tutaj jest sypialnia, kuchnia i jadalnia. Na dole jest salonik i łazienka i oczywiście garaż z tarasem. Do domku było dołączone mm, akcesoria. Już tak będziecie widzieć, akcesoria, buciki, hmm, okularki. O, tutaj okular. Otworzysz? Aha, no i cały domek jest jeszcze podświetlany taśmą ledową, jak możecie zobaczyć. I teraz sobie zgasimy. Tak, tylko mamy jeden mały problem, bo nie wiemy, jak ten, y, jak tą wtyczkę do leda przymocować tak, żeby po prostu została tam, bo co chwilę nam spada i po prostu się tylko denerwujemy i nic więcej. Taki będzie ruchomy ten vlog, ale naprawdę nie mam gdzie was postawić. Poczekajcie, może, może, o, nie, jeszcze nie. O, może tak będzie dobrze. Więc yy, tak, no i mnie nie widać. Znowu tak daleko. O, i tutaj do, właśnie do zestawu, do domku y, były te y, buciki, były dwie laleczki Barbie. Tutaj takie o, nóżki mają fajnie, bo wszystko jest takie o, tak, rączki też fajne, bo jeszcze łamią się w pół. <laughs> Nawet trzysta sześćdziesiąt, nawet sto osiemdziesiąt stopni. Głowa też, włosy są, więc no i y, pełno, naprawdę pełno sukienek dla właśnie lalek. Y, wspominałam Wam, jak szliśmy na działkę, y, że... Poczekajcie, może ja już trochę ściszę ten telewizor. Wezmę Was sobie tu bliżej. E, tak, wspominałam Wam, że stosuję kurację oczyszczającą, która wiąże się z tym, że dołączyłam do zespołu Next Level. Nie wiem, czy słyszeliście, ale jest to grupa zajmująca się, jak to powiedzieć Wam, promowaniem firmy marki Oriflame. I powiem Wam, że jestem zadowolona. Jest to teraz mój trzeci katalog, bo wiadomo, że wiąże się to z tym, że pracujemy z katalogiem, pracujemy przez internet, co jest w tych, akurat w tych czasach, co do nas doszły, jest super sprawą. Można przy tym zarobić naprawdę fajne pieniążki i, i tak, czekajcie. O, jest o wiele lepiej chyba. I tak, y, można zarobić przy tym fajne pieniążki.
I, i co? I ja pracuję akurat w tym momencie, są, ogólnie są trzy poziomy współpracy z nimi, z tą marką. Ja akurat teraz, jakbym miała powiedzieć, na którym poziomie jestem, na którym poziomie, z którego poziomu na razie korzystam, bo chcę oczywiście być na trzecim, tak, na trzecim poziomie, bo trzeci poziom jest to forma biznesowa i polega ona na tym, że wiadomo, promujemy tą markę, z, z, angażujemy się we wszystkie spotkania, we wszystkie kursy, które odbywają się też przez internet i... Uj, co to mi tu rzuciłaś? Kto to mi tu rzucił? Hops. Tak, która zanim właśnie angażujemy się naprawdę już na całego, że tak powiem, w tą działalność, bo można powiedzieć, że jest to taka nasza działalność na własny rachunek. Tyle, ile będziemy pracować, to tyle po prostu będziemy zarabiać. Więc tak, ja jestem ogólnie należę do takiej grupy jeden i pierwszego i drugiego planu biznesowego, bo tak, robię sama sobie zakupy, z których dostaję dwadzieścia procent i dwadzieścia procent od dwadzieścia <laughs> dostaję. Przysługuje mi rabat dwudziestoprocentowy na moje zamówienie, ale również na zdróweczko pracuję z katalogiem, który daję znajomym, sąsiadom, na przykład paniom w sklepie, rodzinie, rodzinie, sąsiadom, no już sąsiadom mówiłam, znajomym po prostu i po prostu zbieram jak największą liczbę zamówień. Wiadomo, że y, trzeba też trochę o tych produktach wiedzieć, bo jak ktoś się zapyta, no to garnek na pierwszym planie. Y, wiadomo, że trzeba coś tam odpowiedzieć, no nie coś tam, ale coś <laughs> sensownego, no to też coś tam trzeba jednak wiedzieć o tych produktach, ale i, i właśnie zbieram te zamówienia i y, zarabiam też z tego właśnie, że ludzie biorą ode mnie zamówienia. Gdy na przykład ktoś by był chętny do dołączenia do mojej grupy, na przykład i w tej, jeszcze Wam tak przerwę, tą y, <laughs> zapowiedź moją, y, ta trzecia branża, nie branża, ten trzeci plan biznesowy polega na tym, polega na tym, że budujemy własną grupę. Ja na przykład y, należę do grupy tej osoby, która mnie zaprosiła do całego, do całego zespołu Next Level. I pod nią przysługują następne osoby, których ona zaprosiła do zespołu. Więc tak jak ja bym na przykład zaprosiła Ciebie, ciebie, wiadomo, kto by, kto by był chętny, to automatycznie ja już mam swój zespół. I wtedy w tej, w tej grupie trzeciego planu biznesowego, wtedy zarabiamy od tego daną kwotę po prostu wynagrodzenia. Od ilości po prostu, tak w skrócie Wam powiem, bo to po prostu jest wszystko w skrócie, od ilości osób w danej grupie, tak jak ja bym na przykład miała, dajmy przykład dziesięć, to po prostu ja bym od tych dziesięciu osób dostawała już jakieś wynagrodzenie. Więc na początku pieniążki nie są za duże, ale naprawdę jak, jak, naprawdę jak będzie się chciało i będzie się podchodziło do tego nie tak sceptycznie, że o, nie udaje mi się, bo ja akurat w takim, powiem Wam, momencie trochę nawet jestem, ale mam nadzieję, że <laughs> wszystko mi się uda tak, jak sobie zaplanowałam. Mam plan do tego końca roku być chociaż na ósmym poziomie, więc jeszcze pół roku mam. Zaczęłam od, czekajcie, trzech, ym, trzeci katalog jeszcze nie wszedł, to gdzieś od czterech, czterech albo pięciu tygodni. Czekajcie, katalog jest ważny, trzy tygodnie. No to y, jestem tak w tym sześć, sześć tygodni. No i powiem Wam tak, y, akurat... Y, nie, nie chcesz?
Nie.
Akurat powiem Wam tak, z tych y, dwóch katalogów, co już zrobiłam zamówienia, y, postanowiłam sobie y, za zarobione pieniążki właśnie w drugiej grupie biznes, y, w drugiej grupie planowej, y, to y, postanowiłam sobie, że y, za zarobione pieniądze z, z, z zebranego zamówienia po prostu ja sobie coś kupię w zamówieniu. No i tak zrobiłam, wzrosły też oczywiście mi od razu te punkty. To już po prostu dla, nie będę Wam tak wszystkiego tu opowiadać, dla, dla chętnych zapraszam, kontakt zostawiam Wam na dole w filmiku. Na pewno wszystko Wam opowiem, o jakie punkty chodzi, więc nawet jak samemu robimy zamówienie, na przykład weźmiemy sobie głupi na przykład krem pod oczy, czy... Ej! Nie wolno! Nie wolno, bo Ci popęka wszystko, tak jak krzesełko już. Oj! Co to jest? Tak, cacy, super. Tak, więc zawsze warto też sobie nawet coś kupić w zamian takiej nagrody, że o, udało nam się podnieść siebie na duchu. W tym katalogu trochę przesadziłam, <laughs> bo zawsze mieściłam się w tej grupie, w tej, w takim przedziale, co zarobiłam, a teraz już muszę dopłacić. Więc tak, ale jestem bardzo zadowolona na razie z tej kuracji oczyszczającej. Kuracji oczyszczającej, tak mówię, a to jest po prostu to był taki zestaw oczyszczający, tak zaznaczony i Czekajcie, pomogę Anastazji. O. E, mam tu cały asortyment. E, tak, e, jest to krem, jest to e, tak, krem na, e, do twarzy, krem do twarzy i ciała i właśnie e, taki żel oczyszczający, który ma nam trochę ożywić tą buźkę i oczyścić oczywiście. Więc tak, może jutro Wam pokażę, bo już ten vlog, ten vlog będzie składany z chyba dwóch albo trzech dni. Postanowiłam wrócić na kanał. Ostatnie y, filmy były dotyczące zakupów. Nie, nie będziemy nagrywać. Y, oczywiście to tylko mówienie Anastazji. Y, ostat, y, ostatnio właśnie były te filmy, y, te filmy, które pokazywałam, co kupiliśmy. Mam też y, oczywiście do pokazania Wam dużo rzeczy, co kupiliśmy. Między innymi domek. Chciałam Wam tak dokładnie pokazać kuchnię, której jeszcze nie nagrałam. A kuchnia jest od y, Bożego Narodzenia. Kupiłam taką fajną grę Anastazji. Taką pierwszą grę jej kupiłam, w której naprawdę y, trzeba trochę znać y, reguły. Znaczy się, no tak, no można to powiedzieć, reguły, niby gra jest trzy plus, ale Anastazja sobie świetnie radzi, jak na swój wiek, a wiek ma taki, że za niedługo ma dwa latka. Zleciało to... Tak. Nie zleciało, tak? Zleciało. Nie chce stać, już stoi. Więc yy, tak, na tę chwilę chyba wszystko. Pokażę Wam może yy, jutro, bo już chyba zakończę na dziś, bo już chyba nic ciekawego nie będziemy robić, bo Anastazja pójdzie się kąpać. Ja właśnie będę pracować. I tak, trzymajcie za mnie kciuki i zapraszam Was do... Czekajcie, bo ona mi tu tyle tego nastawia, że zaraz mnie nie będzie widać. I zapraszam Was do napisania do mnie, bo wydaje mi się, że jest to fajna oferta nawet dla osób pracujących na etat, albo tak jak ja wychowujących takie małe brzdące. Więc tak, to by było na tyle na dziś.